Do trzeciego wyścigu ruszamy i znów gospodarze z tego startu jak z armat jakichś pocisków. Jeden i drugi na dwóch pierwszych miejscach gospodarze, ale jedzie Thomsen, jest szybki, próbuje minąć Tarasenkę. Chyba to mu się uda w tym momencie, bo wchodzi między jednego a drugiego zawodnika GKM-u. No i teraz proszę, co robi Duńczyk? Fantastycznie to zrobił. Jeszcze ma ochotę do walki Lebiediew, a chce tutaj odpowiedzieć atakiem Duńczyk Duńczykowi, czyli Jensen Thomsenowi, który chyba się nie spodziewał tego, że Anders będzie tak szybki, ale jakieś korekty chyba błyskawiczne musiały pójść między tą jedną a drugą próbą. Teraz zrównują się motocyklami. Świetna walka jednego i drugiego Duńczyka w obu zespołach. Ostatnie okrążenie za chwilę rozpoczną. Thomsen obejrzał się, gdzie jest Jensen, a on jak cień, jak anioł stróż blisko. I teraz jak z tego łuku wyjść? Thomsen jedzie szeroko, a Jensen odczytał ten tor idealnie, bo pojechał po wewnętrznej i to będzie chyba klucz do sukcesu. Michael Jepsen Jensen, jednak on.